Ten film nagrywam dzisiaj dla osób, które choć raz w życiu czuły, że znalazły się w miejscu, do którego całkowicie nie pasują. Wy doskonale wiecie, jakie to uczucie, kiedy ludzie wokół was nie rozumieją i nie wspierają. I jest naprawdę sporo sytuacji, w których nie czujemy, że pasujemy do danego otoczenia. Przykładowo może być to w rodzinie, w której staramy się pomagać wszystkim, a jednak od innych osób my nie dostajemy pomocy. Może być to również sytuacja w związku, kiedy dajemy serce, całe swoje serce partnerowi, natomiast w zamian dostajemy tylko chłód i złość. Może być to również przykład jednostronnej przyjaźni, kiedy my staramy się kogoś dokładnie wysłuchać, natomiast my nigdy nie możemy tej osobie się wygadać, nigdy nie czujemy, że ta osoba naprawdę nas słucha. Możemy również czuć, że nie pasujemy do naszego środowiska pracy, w którym tak jakby czujemy, że tylko my te swoje obowiązki traktujemy poważnie, a wszyscy inni trochę są nastawieni tylko na przetrwanie. I z takimi osobami też nie czujemy się, że w pewien sposób się rozumiemy. I naprawdę nie jest łatwo, kiedy czujesz, że jesteś w miejscu, do którego całkowicie nie pasujesz. I właśnie o tym dzisiaj chcę Wam trochę więcej opowiedzieć. Czujesz, że nie pasujesz do tego otaczającego cię świata. Wydaje ci się, że jesteś dziwna lub dziwny, bo to dotyczy oczywiście zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Możliwe, że ludziom w twoim otoczeniu wydają się twoje wartości dziwne, może te zasady, którymi kierujesz się w życiu, też wydają się dla innych dziwne i w pewien sposób ci ograniczające. Że te osoby uważają, że zasady, których się trzymasz, są trochę nienowoczesne, nie pasują do tego współczesnego świata, a ty w ten sposób czujesz, że osoby w twoim najbliższym otoczeniu całkowicie cię nie rozumieją, no i że ty trochę do tego środowiska nie pasujesz. I tu może pojawić się takie kluczowe pytanie. Czy to coś ze mną jest nie tak? A może po prostu ludzie w moim otoczeniu myślą w taki sposób, który nie jest dla mnie bliski. Może to nie o mnie chodzi, a o te inne osoby. I zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym przypomnieć Ci taką metaforę, którą myślę, że bardzo dobrze znasz. I ta metafora brzmi: czuć się jak ryba w wodzie. I myślę, że ty w tym swoim środowisku nie czujesz się jak ryba w wodzie. Ty się raczej czujesz jak ryba wyrzucona na brzeg. I możliwe, że w końcu zaczniesz zdawać sobie sprawę, że jako ta ryba wyrzucona na brzeg długo nie pociągniesz. Bo przecież każda ryba potrzebuje wody. Taka ryba wyrzucona na brzeg po prostu się dusi i bardzo szybko, jeżeli nie zawalczy o to swoje życie, no po prostu zginie. I taki skrajny przypadek, o którym tutaj opowiadam, o tej rybie wyrzuconej na brzeg, bardzo łatwo zauważyć. Natomiast są takie przypadki, w których my dusimy się w tym swoim otoczeniu, Natomiast nie jest to tak skrajny przypadek, który łatwo zauważyć i dlatego przez lata tkwimy w środowisku, które nas wyniszcza, w środowisku ludzi, którzy nas nie rozumieją, natomiast nie dostrzegamy właśnie tego. Taką rybę wyrzuconą na brzeg, która walczy o życie, bardzo łatwo zauważyć. Natomiast chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o takich dwóch przypadkach, w których dużo trudniej zauważyć, że jesteśmy w otoczeniu, do którego całkowicie nie pasujemy. I te dwa przypadki również będą bliskie tej metaf- metaforze ryby wyrzuconej na brzeg. I te dwa przypadki, w których my nie pasujemy do tego otaczającego nas świata, do świata, w którym nie mamy szans się rozwijać, to jest sytuacja, w kiedy próbujemy żyć w zbyt ciasnym akwarium, albo w którym próbujemy żyć w akwarium pośród innych, większych drapieżników. I teraz opowiem o każdym z tych przykładów i zastanówcie się, który z tych przykładów jest bliższy dla Was. W tej sytuacji, w jakiej obecnie się znajdujecie. Czy jesteście w tym zbyt małym akwarium, czy może znajdujecie się w akwarium, które jest pełne drapieżników, które Wam uniemożliwiają rozwój. Osoby, które żyją w zbyt ciasnym akwarium, to są zazwyczaj osoby, które kierują się taką zasadą, że nie chcą nikogo wokół siebie zranić, że chcą, żeby wszyscy inni ludzie byli zadowoleni. Chcą tak jakby sprostać wymaganiom wszystkich osób, natomiast jest to niemożliwe. Te osoby, które żyją w zbyt ciasnym akwarium, są to takie osoby, które kierują się też w życiu zasadą, co ludzie powiedzą. I te osoby strasznie przejmują się tym, co mówi ich otoczenie. I nawet przejmują się zdaniem osób, które w życiu tych, tych ludzi zupełnie nie mają żadnego znaczenia. Można więc powiedzieć, że to zbyt ciasne akwarium jest przepełnione takimi zasadami, które jakieś inne osoby ci narzucają, natomiast nie są to zasady zgodne z tobą, z tym, z tą twoją taką wewnętrzną potrzebą do samorealizacji. Są to zasady, które ktoś ci narzuca i ten ktoś próbuje ci wmówić, że to jest jedyna słuszna droga, droga, którą musisz podążać. I tych osób, które nam dyktują te zasady, może być naprawdę sporo. Może być to nasz partner, mogą to być to nasi rodzice, nasi przyjaciele, nasi znajomi, może być to też nawet ludzie z naszego środowiska pracy. Te zasady nam ustalają i dbają strasznie o to, żebyśmy my według tych zasad działali, żyli, żebyśmy zbyt mocno się nie wychylali po te ich zasady. Bo bardzo często jest tak, że osoby, które żyją w tym zbyt ciasnym akwarium, to są osoby, na które ktoś inny ma pomysł. Taką rolę tym osobom się narzuca i bardzo mocno to środowisko dba o to, żebyś ty nie wychodziła poza tą swoją rolę, żebyś się nie wychylała, żebyś nie miała większych marzeń, ambicji, planów, ponieważ ktoś mierzy cię swoją własną miarą, ktoś pewnych rzeczy się boi, a więc uważa, że ty automatycznie również musisz się tych rzeczy bać i stara ci się stworzyć to właśnie to bezpieczne środowisko, ale takie środowisko, w którym ty nie masz szansy się rozwijać. W takim zbyt ciasnym akwarium po prostu masz się zadowolić tym, co masz I tak jakby nie chcieć niczego więcej, nie wykraczać poza to, co osoby z twojego najbliższego otoczenia chcą. A więc w tym środowisku, w tym zbyt ciasnym akwarium powinnaś żyć marzeniami innych osób, które są w twoim otoczeniu. Nie powinnaś mieć swoich większych planów i ambicji, ponieważ te marzenia, które mają osoby w twoim najbliższym otoczeniu, to jest maksimum, do którego ludzie pozwalają ci dążyć. I w takiej sytuacji musisz po prostu się ograniczyć do pewnych rzeczy. Możliwe, że twój związek nie jest jakiś szczęśliwy, no ale jest, nie jesteś samotna, więc dlaczego masz narzekać? Możliwe, że nie jesteś dumna ze swojej pracy i zupełnie ta praca nie daje ci satysfakcji, natomiast masz tą pracę, więc też powinnaś się cieszyć. Możliwe, że spotykasz się ze swoją toksyczną rodziną i po tych spotkaniach naprawdę bardzo trudno jest ci dojść do siebie, natomiast przecież jest to rodzina, musisz się z nimi spotykać, bo takie są pewne zasady. A więc widzisz, że życie w takim zbyt ciasnym akwarium to jest taka przestrzeń do tego, w której ty nie możesz rozwijać siebie jako tą swoich własnych potrzeb, tylko musisz realizować tutaj te zasady, żyć w zgodzie z tych zasad, które ktoś inny ci narzucił, mimo tego, że ty możesz być całkowicie inną osobą, a ktoś zmierzył cię własną miarą, zmierzył swoje ograniczenia i narzucił je właśnie tobie. I życie w takim ciasnym akwarium sprawia, że ty się dusisz, ale dusisz się bardzo, bardzo powoli. I tak jak ta ryba wyrzucona z wody na brzeg bardzo szybko mogła zdać sobie sprawę z tego, że się dusi, albo zawalczy o swoje życie, albo po prostu zginie, tak ty w tym zbyt ciasnym akwarium nawet nie dostrzegasz tego, jak bardzo jest ci ciężko, jak bardzo się dusisz. Po prostu czasami masz te chwile słabości, natomiast nie dostrzegasz tego ogromnego zagrożenia. I dlatego mówię o tym, że ta sytuacja jest dużo bardziej niebezpieczna niż sytuacja ryby wyrzuconej z wody. Kiedy zdarzyło się coś naprawdę strasznego i ta osoba przejrzała na oczy i wie, że musi coś zrobić, musi zawalczyć o siebie. Natomiast osoby, które żyją trochę w tym zbyt ciasnym akwarium, tak długo nie dostrzegają tych swoich ograniczeń, że później bardzo ciężko im jest cokolwiek zrobić. Druga sytuacja dotyczy osób, które żyją w tym akwarium pełnym drapieżników. No i oczywiście jest to sytuacja, w której twoje potrzeby są na ostatnim miejscu i zazwyczaj te potrzeby nie są realizowane. Bo w takim akwarium pełnym drapieżników to właśnie te drapieżniki mogą się rozwijać, a ty musisz się żywić jakimiś ostatnimi ochłapami. To jest taka sytuacja, w której te drapieżniki, czyli osoby, które próbują ci ustawić życie, mogą się realizować, natomiast ty żyjesz ciągle w takim cieniu, ciągle żyjesz w tym stresie i w żaden sposób tutaj się nie rozwiniesz, bo są inni ważniejsi. I właśnie w taki sposób ludzie próbują nam wmówić, że to nasze potrzeby są na ostatnim miejscu, natomiast ich potrzeby są ważniejsze.
Tak wiele osób żyje w związku, w którym jedna osoba jest tą gwiazdą, jest tą, której potrzeby muszą być realizowane, natomiast ta druga osoba w związku jest cieniem, kimś, kto tylko daje temu partnerowi czy partnerce sposób na realizowanie jego marzeń, potrzeb i celów, natomiast my musimy te wszystkie marzenia, potrzeby schować gdzieś głęboko i cieszyć się tym, że z tą gwiazdą związkową możemy żyć. Tak samo ludzie niektórzy żyją w relacji ze swoją rodziną, ze swoimi przyjaciółmi, że zawsze są w tym cieniu, zawsze są na ostatnim miejscu, nigdy nie są wysłuchani. A więc żyją wśród drapieżników i te drapieżniki potrafią walczyć o to, żeby zaspokajać swoje potrzeby, natomiast my jako ta malutka, przestraszona rybka wśród tych wielkich ryb nie potrafimy w żaden sposób zawalczyć o siebie. I ci drapieżnicy bardzo często wmawiają nam, że my sami sobie nie poradzimy, że to oni nas w pewien sposób chronią i właśnie dlatego powinniśmy mocno się ich trzymać, jednak my nie dostrzegamy tego niebezpieczeństwa, które jest związane właśnie z tym życiem w ciągłym cieniu, w ciągłym strachu, że coś tutaj jak, z tego się wydarzy i że my sobie nie poradzimy. A więc drapieżnik w pewien sposób tak utwierdza nas w przekonaniu, że my jesteśmy zbyt mali, zbyt słabi, żebyśmy sami sobie poradzili. To drapieżnicy rządzą w tym akwarium, a my musimy po prostu się podporządkować. I to jest kolejna sytuacja, która jest dużo trudniejsza do zauważenia niż ta ryba wyrzucona na brzeg. Bo ryba wyrzucona na brzeg, tak jak mówiłem wcześniej, ona musi zawalczyć o swoje życie i ona wie, że to jest jedyny moment, w którym może zawalczyć o siebie, bo jeszcze ma trochę czasu. Natomiast my, kiedy żyjemy w cieniu innych osób, nie widzimy jeszcze tego, że to jest tak dla nas niebezpieczne, że nasze potrzeby nie są realizowane, że my kawałek po kawałku oddajemy siebie, natomiast nic nie dostajemy w zamian. I właśnie tak wygląda życie, czy to w tym zbyt ciasnym akwarium, czy życie wśród drapieżników, którzy zaspokajają swoje potrzeby naszym kosztem. I jak myślisz, jak długo jeszcze musisz czekać na to, żeby zauważyć, że żyjesz w takim niesprzyjającym ci otoczeniu, w takim niesprzyjającym środowisku, które cię wyniszcza? Czy naprawdę musi się zdarzyć coś tak strasznego, jak ta metaforyczna ryba wyrzucona na brzeg, kiedy ty już naprawdę nie będziesz miała innego wyjścia, niż po prostu zawalczyć o siebie i o swoje życie? Czy naprawdę musi się aż tak coś dużego zdarzyć? Czy po prostu może zaczniesz dostrzegać, że to twoje otoczenie cię w pewien sposób wyniszcza i ogranicza i że ty musisz w jakiś sposób tutaj zareagować już teraz? Bo żyjesz w takim środowisku, które cię ogranicza, w którym nie możesz się rozwijać, w środowisku, które cię nie rozumie i w bardzo często, bardzo często jest to sytuacja, na którą ty nie masz wpływu, czyli znalazłaś się w tym niesprzyjającym środowisku i to nie jest twoja wina. Natomiast to, że ty tkwisz w tym środowisku, to jest już twój wybór. I główne pytanie brzmi, co zrobisz, kiedy sobie to uświadomisz? Kiedy uświadomisz sobie, że żyjesz w środowisku osób, które zupełnie cię nie rozumieją, które w inny sposób widzą kluczowe sprawy związane z życiem, No i ty nie potrafisz w tym środowisku się odnaleźć. Co zrobisz? Bo pamiętaj, to, że znalazłaś się w tym środowisku, w większości przypadków nie jest twoją winą. Natomiast to, że dalej tkwisz w tym środowisku, to jest twój wybór i ty musisz naprawdę zastanowić się, co zrobisz dokładnie w momencie, kiedy zdasz sobie sprawę, że to środowisko, w którym jesteś, cię wyniszcza. I w większości przypadków mamy takie dwie opcje w momencie, kiedy sobie uświadamiamy, że żyjemy właśnie w takim niesprzyjającym środowisku. I opcja pierwsza. Możesz rzeczywiście stać się kolejną toksyczną, wiecznie narzekającą osobą, która zrzuca odpowiedzialność za swoje potknięcia, porażki na inne osoby. Jest to kolejna osoba, która takim swoim stylem życia zaraża innych i jest kolejną toksyczną osobą w otoczeniu, która nie chce innych wspierać, tylko innym podcina skrzydła. Możesz być taką osobą rozgoryczoną, osobą, która zatruwa innym życie, osobą, która jest wiecznie nieszczęśliwa i osobą, która cały czas użala się nad sobą. To jest opcja pierwsza. Natomiast opcja druga to jest po prostu zawalczenie o siebie. Zawalczenie o to, żeby żyć w końcu swoim życiem, żeby żyć po swojemu, według własnych zasad, żeby odnaleźć to, kim jestem, dokąd zmierzam, czego ja naprawdę w życiu chcę, oddzielić te fantazje, marzenia, pomysły, które ktoś inny mi narzucił, od tego, czego ja rzeczywiście sam chcę. Bo pamiętaj, że bardzo często w tym środowisku, w którym nie masz szansy się rozwinąć, nic nie zmienisz. Do momentu, kiedy nie wyjdziesz z tego środowiska, to nic się nie wydarzy, ponieważ w zbyt ciasnym akwarium nie masz szansy na to, żeby się rozwinąć, bo żyjesz w zgodzie z zasadami innych osób. Natomiast w świecie wśród drapieżników, w tym akwarium, które inne osoby realizują swoje potrzeby, a ty jesteś zawsze na ostatnim miejscu, również nie masz szans na to, żeby znaleźć czas na swój własny rozwój. Dlatego tak ważne w opcji drugiej jest po prostu zawalczenie o siebie w ten sposób, że zmieniasz środowisko, wzmacniasz siebie, budujesz swoje poczucie własnej wartości, akceptację do siebie, zaczynasz wierzyć trochę mocniej w siebie, zaczynasz odkrywać swoje mocne strony i tylko wtedy, jeżeli masz taką siłę i chęć, to wracasz do swojego dawnego środowiska, żeby coś z tym zrobić. Ale niekoniecznie już ci się będzie chciało, bo pamiętaj, że w opcji drugiej kluczowe jest to, żeby zauważyć swoją niebezpieczną sytuację, w której się znajdujesz i wyjść z tej sytuacji do innego środowiska. Bo w wielu, wielu naprawdę sytuacjach jest tak, że ty starasz się, żeby inne osoby cię zrozumiały, bo czujesz się taką osobą zagubioną, niezrozumiałą, natomiast te wszystkie inne osoby żadnych chęci i motywacji nie mają do tego, żeby cię zrozumieć. To ty czujesz się zagubiona, a dla nich jest to całkowicie coś normalnego. Oni w taki sposób chcą żyć. To ty potrzebujesz zmiany, dlatego to ty musisz z tego środowiska wyjść. I oczywiście ta opcja pierwsza jest dużo łatwiejsza do wprowadzenia, ponieważ w opcji pierwszej, żeby ją wybrać, żeby stać się kolejną toksyczną osobą, która ignoruje ten fakt, że coś się w jej życiu dzieje, że coś jej przeszkadza, że osoby, którymi się otacza, ją ograniczają, To jest wystarczy w tej opcji pierwszej przymknąć oczy i udawać, że nic się nie dzieje, że tak może i musi wyglądać twoje życie. Opcja pierwsza jest bardzo łatwa, bo to jest po prostu opcja, w której jesteś bierna, nic nie robisz i stajesz się kawałek po kawałku taką sfrustrowaną i wiecznie nieszczęśliwą osobą. Natomiast opcja druga jest wyborem dla osób, które są odważne, które chcą zawalczyć o siebie, które już trochę czują się jak ta ryba wyrzucona na brzeg i czują, że no muszą coś z tym zrobić. Bo jeżeli będą tkwić w tym zbyt ciasnym akwarium, w tym akwarium pełnym drapieżników, to nic w ich życiu się nie zmieni i nigdy te osoby nie będą żyły tak, jak chcą żyć. I kiedy sobie to uświadamiają, takie osoby, które mają na tyle odwagi, żeby coś z tym zrobić, to pierwsze co robią, to robią porządek wokół siebie, robią porządek w swoim otoczeniu i zaczynają dostrzegać niebezpieczeństwo otaczania się osobami, które ciągle podcinają nam skrzydła. I w tym momencie najlepsze dla twojej higieny psychicznej jest to, wyjść z tego otoczenia i spróbować tam, gdzieś w tym nowym otoczeniu, lepiej zrozumieć siebie, ale też poznać ludzi, których może lepiej zrozumiesz, którzy ciebie też lepiej zrozumieją, którzy ciebie docenią, a nie próbować zbawić na siłę tych, którzy i tak nie mają dla ciebie serca. I pomyśl przez chwilę, którą opcję, którą opisałem tutaj, wybierasz. Pierwszą, łatwiejszą, w której wystarczy tylko zignorować swój problem, czy drugą, w której coś trzeba będzie zrobić, będzie trzeba trochę zawalczyć o siebie. Może chcesz w końcu poczuć się jak ta ryba w wodzie, czyli znaleźć odpowiednie, właściwe miejsce dla siebie. Może chcesz w końcu poczuć się, że jesteś w miejscu, w którym naprawdę chcesz być. Może chcesz poczuć i poznać ludzi, którzy cię zrozumieją i którzy w podobny sposób do ciebie będą patrzeć na świat i podobne wartości, podobne zasady będą im przyświecać w życiu i w ten sposób będziesz te osoby lepiej rozumiała, a one też lepiej zrozumieją twoją sytuację. I pamiętaj, to wszystko, o czym tutaj mówię, ta opcja druga, to nie jest coś, co stanie się samo przez jakieś zrządzenie losu. W tej opcji drugiej właśnie wszystko polega na tym, że trzeba zawalczyć o siebie. I zawalczenie o siebie polega na tym, żeby zrobić pierwszy krok i trzymać się tych kroków kolejnych. Jednak bez pierwszego kroku, bez oczyszczenia tego swojego otoczenia, nic się tak naprawdę nie zmieni. Jednak uważam, że warto. Warto poczuć się jak ta ryba w wodzie i tego właśnie Ci życzę, żebyś znalazł lub znalazła swoje własne miejsce na świecie, miejsce, w którym poczujesz się w końcu jako osoba zrozumiana, osoba doceniona, osoba, która ma naprawdę jakieś głębokie znaczenie. Z całego serca życzę Ci tego właśnie, żebyś znalazła to swoje miejsce, żebyś poczuła się jak ryba w wodzie. No a Ty w komentarzach możesz zawsze mi napisać, na którym tutaj etapie jesteś, którą opcję wybierasz lub w której tej sytuacji czujesz, że tkwisz. Czy jesteś w sytuacji, kiedy to zbyt ciasne akwarium zaczyna cię uwierać? Czy jesteś w sytuacji, kiedy widzisz, że wokół ciebie krążą drapieżniki, które realizują swoje marzenia, swoje plany, ale to twoim kosztem?
Czy może już jesteś w tej pierwszej sytuacji, którą opisałem, czyli czujesz się jak ta ryba wyrzucona na brzeg, która nie może już dłużej czekać, która musi coś zrobić, no bo inaczej wszystko się skończy. Daj mi znać w komentarzu, jak się czujesz, jak odbierasz to wideo i czy to wideo zachęciło Cię do tego, żeby przyjrzeć się temu otoczeniu, które masz blisko siebie, tym ludziom, które ma, których masz blisko siebie, czy to są osoby, które naprawdę Cię rozumieją? Czy to są osoby, które sprawiają, że czujesz się taka zagubiona, że czujesz się osobą, która no, nie wie, w jaki sposób tutaj może żyć po swojemu, ponieważ cały czas jesteś w pewien sposób ograniczana z zewnątrz.